Cześć, z tej strony Dariusz Harmaciński. Chciałbym Ci w tym odcinku przedstawić ćwiczenia, gdzie za pomocą kija możesz w bardzo fajny sposób mobilizować całą obręcz barkową, a w szczególności otwierać klatkę piersiową. Zapraszam do oglądania. W pierwszym ćwiczeniu chciałbym, żebyś się troszeczkę rozgrzał. I teraz wykorzystaj kija do tego, żeby wykonać kilka takich różnych, wahadłowych ruchów. Złap go szeroko, przynajmniej półtora szerokości barków i wykonuj kilka swobodnych takich ruchów na lewo i na prawo, dokręcając do tego biodra. Czyli jeśli w płaszczyźnie czołowej przed Tobą porusza się kij, to spróbuj na końcu dokręcić biodro do wewnątrz. Hop. I raz. I dwa. Prawe biodro, lewe biodro. Tak jest. Następnie wykonaj kilka ruchów skrętnych. Ustaw się jedną nogą do przodu, niech to będzie lewa noga. Prawa stoi na palcach i wykonaj kilka różnych ruchów w poprzek ciała. Tutaj. Wydech. Wdech. Po około 5-6 powtórzeniach możesz dodać też komponentę rotacji, czyli możesz przejść tutaj w poprzek, ale z rotacją. Wydech. Rytmicznie oddychamy. Tak jest. Następnie wykonaj kilka ruchów takich za głowę. Co jest istotne, to staraj się, żeby Twoje biodra były trochę wysunięte przed linię barków. Czyli wykonuj nie o tyle obszerny ruch rękami, tyle co byś bardziej postaraj się zaangażować samą obręcz miedniczną i barki do tego, żeby wykonywać ten ruch. Żebyś poczuł czy poczuła, że aktywne stają się też biodra. Czyli bardzo szeroki chwyt, biodra wędrują w przód, barki w tył i kij za głową. Tak jest. I to samo analogicznie w drugą stronę. Jeśli masz dużo przestrzeni, to możesz wykorzystać wagę kija do tego, żeby jeszcze wykonać parę ruchów takich dynamicznych w ten sposób. Czyli łapiesz sobie kija prawą ręką, tak żeby dłuższa część stanowiła tę bezwładność. Następnie lewą nogę cofasz i prawą rękę do tyłu, do rotacji. Tak, że będziesz odczuwać, że tutaj jest intensywny stretching i przy klatce piersiowej. Następnie robisz krok w przód, zamykasz pozycję, otwierasz, zamykasz. Otwierasz, zamykasz. Jeśli głowa zostanie na wprost, to poczujesz intensywniej klatkę piersiową i ewentualnie rejon biodra. Jeśli głowa powędruje za kijem, to dodatkowo poczujesz intensywniej odcinek piersiowy i odcinek szyjny kręgosłupa. I następnie analogicznie to samo wykonujesz na drugą stronę, czyli noga idzie w tył, wydech, wdech, wydech, wdech.
Wydech i wdech. Po tym ćwiczeniu przechodzimy sobie do niższej pozycji. Jedną nogę ustawiasz z tyłu, załóżmy, że to będzie prawa kończyna i trzymasz prawą rękę możliwie wysoko na kiju. Lewa noga idzie do przodu tak, żebyś jak zejdziesz maksymalnie biodrem do dołu, to mniej więcej utrzymać musisz rzepkę na wysokości linii palców nad małym palcem, lekko na zewnątrz. I teraz pochylasz się swobodnie do przodu i starasz się zawisnąć na kiju, utrzymać tę pozycję i starać się głęboko oddychać. Wdech, wydech. Przy każdym takim długim wydechu spróbuj schodzić minimalnie niżej. Jeśli odczuwasz jakikolwiek dyskomfort w obrębie barku, spróbuj postawić kija trochę szerzej, żeby skierować trochę ramię bardziej na zewnątrz. Ważne jest, żeby złapać kija w ten sposób, by kciuk był skierowany do góry, żeby się tu nie pomylić z uchwytem. I jeśli nie możesz się skupić na tym, żeby nie zaciskać mocno ręki, to spróbuj złapać kija o tak. Najpierw kciuk, a potem palce. I w ten sposób, takim haczykiem, będziesz mogła skupić się mocniej na rozciąganiu, a mniej na trzymaniu samego kija. Tak? Schodzimy w dół. Ok, alternatywnie możesz złapać sobie też za tylną nogę i wykonać ten sam ruch. I głęboko oddychamy. W kolejnym ćwiczeniu wykonamy bardzo podobny ruch, ale w niższej pozycji. Czyli siadasz sobie na jednej nodze w ten sposób, rękę ustawiasz do boku, czyli ręka idzie bardziej w poprzek i schodzisz sobie tutaj. I podobnie mocno, głęboko oddychasz. Wdech. Możesz w tej pozycji zostać i się troszeczkę powiercić. Tutaj, poskręcać się miednicą na lewo, na prawo, na lewo, na prawo. Jeśli taka pozycja jest trudna dla Ciebie, to możesz zacząć od zwykłej pozycji, gdzie siedzisz sobie swobodnie na piętach. Tylko pamiętaj, żeby skręcić lekko do środka pięty, tak żeby one były pod guzami kulszowymi, żeby stopa nie była w taki sposób ustawiona. Tylko musisz ją lekko dokręcić tutaj, pod guzy kulszowe i swobodnie sobie dajesz rękę w bok, rozciągasz klatkę i trzymasz. Możesz pozmieniać kąty. Lekko kij do tyłu, zejść w dół, lekko kij do przodu, zejść w dół i tutaj. I podobnie już z tej pozycji pełnego rozciągnięcia możesz spróbować popracować innym rejonem ciała, czyli na przykład troszeczkę się poruszać na boki, poruszać trochę głową, poskręcać głowę.
Tak, albo się powiercić w tej pozycji. To samo ćwiczenie wykonaj później na drugą kończynę. Tak jest. I następnie przechodzimy do pozycji troszeczkę wyższej. I teraz łapiemy sobie kij szeroko, w taki sposób, ale za sobą, za plecami. Popatrz, na plecach. Łapiesz go podchwytem i przechodzimy do pozycji stojącej. I teraz ustaw stopy tak szeroko, jak jesteś w stanie, ale ma być pozycja komfortowa. Palce stóp skierowane na zewnątrz. Następnie pchamy miednicę do tyłu, ściągnięte łopatki. Na tych ściągniętych łopatkach wykonujesz skłon ze skrętem i opierasz końcówkę kija na ziemi. W tej pozycji rozciągasz ręce jak najmocniej, a jeśli nie możesz, to popraw pozycję, wróć do pozycji wyjściowej, jak najszerzej złap kija. Zwróć uwagę, że znowu możesz złapać sobie kciuka. Nie jest to konieczne, ale czasami bardzo pomaga. I znowu wypnij biodra w tył, oprzyj kija na dole i poskręcaj trochę głową. W jedną i w drugą. W jedną i w drugą. Dokręć barki. Skręcamy bardziej barki w tył. Hop. Tak. I teraz popracuj nogami. Ciężar na jedną nogę, na drugą. Na jedną, na drugą. Na jedną, na drugą. I zmieniamy stronę. Pokręć głową. Pobalansuj ciałem. Świetnie. Albo po prostu rytmicznie zmieniaj strony. Ok. W ostatnim ćwiczeniu zajmujemy się samą obręczą barkową. Łapiemy sobie kija możliwie szeroko, przynajmniej półtora szerokości barków. Opierasz go sobie na plecach. Ściągasz mocno łopatki. A następnie z wydechem starasz się pchnąć kija jak najdalej za siebie. Wdech, napnij mięśnie brzucha i pchaj. Wdech, ściągnij łopatki. Możesz złapać węże, jeśli jesteś w stanie. Jeśli nie możesz zrobić tyle, co ja, tylko się odchylasz, złap na początku szerzej i wykonaj taki ruch. Hop. Albo nawet tutaj, ale staraj się ściskać łopatki i pchać kija mocno za siebie. Wszystkie ćwiczenia możesz wykonać z kijem albo ewentualnie z rurką PCV, którą kupisz w każdym sklepie budowlanym. Rurka da Ci pewną tolerancję, jeśli w którymś ćwiczeniu nie będziesz w stanie wykonać danego ruchu, to ona się lekko wygnie i pozwoli Ci mimo wszystko na to, żebyś zrobił to ćwiczenie bezpiecznie. Pamiętaj, że nie chcemy, żebyś czuł ból w żadnym ćwiczeniu. Ból może być minimalny, takie 3 punkty na 10 w skali właśnie 10-punktowej około, nie więcej.
Staraj się te ćwiczenia wykonywać regularnie, mogą być wykonywane codziennie, ale niezbyt intensywnie lub jeśli zrobisz je bardzo intensywnie, tak że będziesz czuł lekki dyskomfort, to wtedy musisz, tak jak w każdym treningu, zrobić ze 3-4 dni przerwy. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję serdecznie. Zapraszam do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia. Cześć.